Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału, Agnieszka Holland. Witam Ciebie serdecznie.
Cześć, witaj.
Agnieszko, dlaczego?
Dlaczego co?
Dlaczego film?
No bo...
Po co krytyka, byś miała święty spokój, zrobiłabyś kino artystyczne, a tak od razu...
No ale ja zrobiłam kino artystyczne.
Okej, ale widzę, że większość ludzi jeszcze nie obejrzało filmu, a już komentują.
No ale to jest, to jest taki, to jest, to, to jest ich błąd. Niech obejrzą film i zobaczą, że to jest naprawdę bardzo, że tak powiem, sprawiedliwie wyważony film o wyborach i emocjach, o człowieku i że jest zrobiony tak, że nie można się oderwać od ekranu, więc to jest absolutnie kino artystyczne, jednocześnie kino, które jest ciekawe i które dotyka najbardziej, najbardziej istotnych spraw.
Ale powiedz mi, powiedz mi, czy to też było zadanie filmem Zielona Gra- Granica pobudzić wrażliwość, emocje takiego człowieka jak ja, który wrażliwość jest na poziomie zero?
Ty masz wrażliwość zero?
No na przykład jak ja oglądałem film dzisiaj rano, no to wokół mnie ludzie płakali. Mnie jakoś tak, okej, okay, historia emocjonalna, ale jakoś nie uroniłem tej łzy.
No wiesz, jak ja kręciłam, też nie płakałam, także <laughs> no.
A widzisz. Ale to powiedz mi, to był efekt taki, że po prostu, żeby ludzie oglądali i łzy im płakały? Czy z drugiej strony polaryzacja?
Wiesz, do tego nigdy nie, nie, nie. Polaryzacja mnie nie, nie interesuje, ona jest. Ja jej, ja jej nie podlewam, ja raczej przeciwnie, pokazuję, że wszyscy jesteśmy ludźmi.
Ale wiesz, że wielu twórców ci zazdrości. Jeszcze film się nie ukazał, a wszyscy o nim mówią.
No.
Jak ty to zrobiłaś?
Nie wiem, no to mnie, no pomogły, pomogli mi niektórzy, to, ale to nie jest prawda, żeśmy im płacili.
A, okej, czyli w takim razie dementujemy, Agnieszka nie płaciła całej tej grupie. Powiedz mi, jak wyglądało przygotowanie takiego filmu? No bo to jest jednak, wiesz, dużo setki, setki rozmów, wywiadów, dużo takich emocjonalnych, trudnych historii, Agnieszko.
No tak, zrobiliśmy bardzo, bardzo duży research. Ja, moi dwaj scenarzyści. Pomagał nam bardzo taki młody naukowiec, który jest świetnym researcherem. Także mieliśmy tego materiałów strasznie dużo. Po prostu do żadnego filmu poza może holokaustowymi filmami nie miałam takiej ilości materiałów. I najtrudniejsza była selekcja i kompozycja. Ale było dla mnie bardzo ważne, żeby wszystkie zdarzenia, które tam są pokazane, takie bardziej, szczególnie, no nie mówię o co tam się dzieje między ludźmi poszczególnymi, żeby one miały przynajmniej jakby dwa źródła, żeby to było, żeby to było uwiarygodnione z dwóch stron przynajmniej, a czasem z wielu. Jak aktywiści oglądali potem ten film, to wszyscy mówili, o Jezu, to jest to, no tak, mieli wrażenie, że po prostu oglądają składankę historii, którą, która, która ich, ich spotkała. Ale dla nas najważniejsze było jednak, żeby film był ciekawy.
Ale właśnie nie obawiam...
Mhm.
Przepraszam, bo nie...
Ale nudziłeś się?
Nie, właśnie nie. Powiem ci, dobra, ja ci powiem tak, bo ja to zrecensowałem. Podobały mi się emocje, ale ja mówię z mojej perspektywy, bo ja jestem zakochany w kinie gatunkowym, kino akcji, że na początku było, ta, było nudno, ale powiem ci, z minuty na minutę robiło się coraz bardziej gorąco, było gęsto. Nie wiem, czy to był taki efekt, bo ja będę z tobą szczery, bo bezpośrednio przyszliśmy na ty, że na początku, mówię, nudziłem się, przyznaję się, ale potem ta akcja była wartka, coś się działo.
No właśnie to jest tak, że się zaczyna tak niewinnie, tak powoli, tak by wchodzimy w życie tych ludzi.
Tak.
Pokazuję tych uchodźców, o których się mówi jako o zwierzętach strasznych, albo się o nich mówi o jakichś anonimowych liczbach, a ja pokazuję zwykłych ludzi, jesteśmy z nim i oni, z nimi i oni stopniowo jakby wchodzą w kolejne kręgi piekła, prawda? A potem dochodzą kolejne, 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 kolejne wątki. No i jak mówisz, robi się gęsto i robi się ciekawie, jak myślę, bo wiele, wiele już ludzi widziało ten film, szczególnie za granicą. W Polsce no to nie mało, bo głównie dziennikarze.
Gratuluję nagrody, bo zapomniałem powiedzieć.
Dzięki. Dzięki. I, i, i wszyscy mi mówili, ojej, ten film ma dwa i pół godziny, dwie i pół godziny.
Naprawdę?
Tak.
To długo, a szybko zleciało.
No widzisz.
Tak jak nasza rozmowa szybko zlatuje, bo tu wszyscy mówią, o już oficjalna premiera, ostatni będą pierwszymi.
Tak, tak, tak.
To była na premierze ostatnia rozmowa z Agnieszką Holland. Trzeba się umówić na dłuższą rozmowę.
Dzięki.
Pozdrawiam. Przyjdziemy żółwia i jeszcze tak. Ja, ale super, to może rap i polityka.
Rap i polityka, tak?
Elo.
Elo, elo, elo.